I gotta tell you something I could do.
Cześć wszystkim, witamy Was ponownie na naszym kanale. Dziś przychodzimy do Was z przeglądem szafy. Jesień zbliża się wielkimi krokami, więc czas powoli pożegnać się z pięknymi letnimi sukienkami i zaopatrzyć się w odpowiednie ciepłe swetry. Mamy tutaj mnóstwo perełeczek, część z Ciuchlandu, część z najnowszych kolekcji takich, wiecie, sieciówkowych. Jesteśmy lekko dzisiaj przeziębione, więc gdy zauważycie taką lekką dżumę między nami, no to musicie nam to wybaczyć, bo <laughs> zarażamy się nawzajem.
Naprawdę jakaś infekcja paskudna nas dopadła, a jeszcze tak naprawdę jest piękna pogoda, bo jest początek września. No ale mam nadzieję, że damy radę, więc zapraszamy Was na pierwszy taki jesienny stricte odcinek.
Zdradliwa ta pogoda.
Nie przedłużamy, zaczynamy.
Zaczynamy. Okej, ja może swój przegląd szafy rozpocznę od swetrów. Jakoś swetry zawsze kojarzą mi się z jesienią. Jeżeli chodzi o ten element w szafie, to ja bardzo lubię w swetry zaopatrzyć się po prostu w taniej odzieży, ponieważ można tam znaleźć swetry naprawdę świetnej jakości i w genialnej cenie. I ja mam tutaj trzy swetry, które zaopatrzyłam się właśnie w tym sezonie. Może rozpocznę od tego przepięknego, krótkiego z golfu swetra melanżowego. On jest bawełniany, domieszka wełny z wiskozą, bardzo przyjemny, jest krótki i ja ten sweter myślę, że będę nosiła ze spodniami z wysokim stanem, z jeansami albo na przykład z takimi moimi czarnymi tymi spodniami palazzo.
Ale miły.
Kolejny golf również tym razem w kolorze takim karmel, brąz i on też jest taki bardziej melanżowy. Ten sweter już jest dłuższy, taki lekko...
Ale też spoko stanie.
bardzo dobrym stanie te swetry. One kosztowały coś około 7-8 zł, także uważam, że naprawdę super deal, ale najbardziej jestem zadowolona z tego swetra, ponieważ ma przepiękny taki miętowy kolor i tutaj już mamy prawie 90% wełny.
No.
Nie gryzie ten sweter i to jest takie zaskoczenie, bo bardzo często te swetry są takie mocno gryzące.
Nie, jest przyjemny.
Ten jest naprawdę bardzo przyjemny, ma przepiękny kolor i ten sweter, ten golf będę łączyła z takimi spodniami, które Wam później pokażę. No przepięknie wygląda.
Znaczy w ogóle jest, jak dotykacie.
Więc jest w genialnym stanie i to jest naprawdę świetna jakość. O ile dobrze pamiętam, to ten sweter kosztował 6,50 i ja go kupiłam w lipcu, jak jeszcze nikt w ogóle nie patrzył na swetry takie, wiecie, jesienno-zimowe i on gdzieś tam leżał sobie, tak sobie wisiał.
I to też jest dobry patent, no nie? Żeby latem trochę...
Tak, latem kupować ubrania na jesień, a jesienią na przykład kupować na lato, bo wtedy te ceny są naprawdę świetne. Jeżeli chodzi o swetry, to ja Wam serdecznie polecam wybrać się do taniej odzieży, bo tam naprawdę można znaleźć swetry niczym nie różniące się od tych, które są po prostu w sieciówkach, a zapłacić dużo mniej.
Nawet nie w sieciówkach, no bo swetry wełniane nie tylko są w sieciówkach, ale tam ceny są gigantyczne takiego swetra, więc szperajcie w lumpeksach jak najbardziej.
Ale nawet
Ja zacznę mój przegląd szafy tegoroczny od butów, dlatego że zrobiłam sobie taką przepyrkę jesienną szafy, wyciągnęłam z worków próżniowych wszystkie ubrania, wszystkie buty, wszystkie płaszcze zawiesiłam na jednym wieszaku, takim, wiecie, przesuwanym z Ikei.
Zrobiłam naprawdę gigantyczny przegląd, zobaczyłam, czego nie mam, bo tak naprawdę o takich rzeczach się zapomina i dopiero jak zrobiłam taką przepyrkę, to zaczęłam powoli rozglądać się za elementami, których będę potrzebować. I pierwsza rzecz, którą zakupiłam, to są te botki z Reserved. To są botki w wężowy wzór. Jedynym takim elementem, który odrobinę odróżnia od tych, co Kasia ma, bo ty masz takie z Zary z tamtego roku.
Tak, ja może pokażę je też.
One są praktycznie, no bardzo podobne, ten sam styl.
Bardzo podobne.
Tutaj ty masz nasuwak, ta część czarna to jest guma, więc te buty wsuwacie tak naprawdę na nogę. Wydają się bardzo porządne, chodziłam w nich po domu, próbowałam do wielu różnych stylizacji i wyglądają naprawdę fajnie. Tutaj też za chwilę u mnie zobaczycie bardzo dużo takich podstawowych kolorów, jest czerń, biel i jeans, czyli takie klasyki, które potrzebują czasami takiego podkręcenia właśnie w formie ciekawych butów. Ja w tamtym sezonie czaiłam się na węże, ale stwierdziłam, że może to jest taki, wiecie, za bardzo przytłaczający wzór i może on szybko po prostu mi się znudzi, ale w dalszym ciągu w tym roku też mi się podoba, więc stwierdziłam, że zakupię.
Za bardzo wzór. No powiem Ci, że ja kupiłam je w tamtym roku i bardzo często właśnie wchodziłam na przykład do naszego beżowego płaszcza, którego mamy, do zwykłych jeansów, do takich elementów bardzo prostych i jak zakładałam te buty, to one tak, wiecie, podrasowywały tą stylizację, że ona jakby coś tam się działo, że ona nie była taka zwykła, nudna i na początku też szczerze mówiąc bałam się, że kurczę, no wężowy wzór to może, wiecie, szybko wyjść z mody, albo że mi się po prostu przestanie podobać, albo mi się po prostu znudzi, a absolutnie nie.
A, tak. Mhm. No właśnie. Mhm. Znudzi się.
Ja chodziłam w tamtym roku i w tym roku również będę chodziła. Naprawdę one są bardzo wygodne i muszę obczaić, czy ich nie ma na Zarze jeszcze, bo mi się czasami tak wydaje, że te elementy wracają, a ewentualnie w jakimś delikatnym odpicowaniu, więc ja mam tak samo te botki i naprawdę są super.
Wracają co roku, no.
Obcas bardzo wygodny, stabilny.
Tak, obcas jest do zaakceptowania, do chodzenia na co dzień. Jedyna różnica jest taka, że te moje są odrobinę z spiczastym przodem, okrągłe, ale buty wydają się być naprawdę porządne.
Czub, a ja mam takie bardziej okrągłe.
Oczywiście no, egzamin zobaczymy, czy zdadzą, jak będzie już jesień. No może zima nie, ale jesień. Niemniej jednak wyglądają na bardzo porządne, ładnie trzymają się stopy, są wygodne na ten moment, jak próbowałam w nich chodzić, więc mam nadzieję, że wpiszą się fajnie w tą jesienną szafę. W mojej szafie nie mam ani jednej pary kozaków i pamiętam, że w tamtym roku na święta bardzo potrzebowałam jakichś fajnych kozaków, nie miałam ani jednej sztuki i na święta wylądowałam w botkach, które nie były do końca, no coś tam nie pasowało mi, więc w tym roku przegrzebałam naprawdę dużo butów kozaków, które miały być przede wszystkim, tak jak te tutaj, czarne, na niskim obcasie, z delikatnie spiczastym przodem, z odrobinę luźną nogawką, ale żeby to nie była nogawka, która, wiecie, opada, ani też nogawka, która jest tak jakby przylegająca bardzo mocno do nogi.
Obcisła taka.
Takie buty znalazłam w H&M-ie, to jest linia Premium Quality z zamszu, one są całe zamszowe, rozmiar 39 i póki co jestem nimi <laughs> zachwycona. Bardzo brakowało mi takich klasycznych elementów w swojej szafie, które z tymi rzeczami, które już mam, będą fajnie się łączyć i będą do siebie pasować jak klocki. Więc jestem bardzo z nich zadowolona. Oczywiście czeka te buty impregnacja taka konkretna, bo zamsz potrzebuje takiej dobrej impregnacji.
Koniecznie.
Wyglądają na stopie i na nodze przepięknie, bardzo ładnie komponują się znów z takimi klasycznymi kolorami i elementami z szafy, więc jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że się spiszą i zdadzą egzamin.
Będziesz zadowolona, bo ja mam też bardzo podobne, nie wiem, czy pamiętacie, chyba je kupiłam 2 lata temu, też takie kozaki właśnie z H&M-u, też taką delikatnie luźniejszą nogawką, też zamszowe i też przed kolano i naprawdę bardzo sobie je chwalę i super się sprawdzają.
Też zamszowe.
Wiadomo, że nie chodzę w nich na co dzień, ale na przykład do sukienki, czy do jakiejś spódnicy, czy coś w tym stylu, czy na przykład na święta, na Sylwestra, to taką jedną parę takich kozaków warto mieć w swojej szafie.
No, ja tak właśnie szukałam czegoś konkretnego, bo one nie były tanie, tym bardziej, że ta seria premium jest odrobinę droższa. Przeszukałam też inne takie typowo obuwnicze sklepy, ale nie do końca tam znalazłam coś takiego, co by mi się podobało, więc no mam nadzieję, że kozaki się spiszą, ale wyglądają naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Będziesz zadowolona. Okej, kolejny element w mojej szafie to marynarki. W tym sezonie będą bardzo modne takie marynarki oversize'owe, z takimi, wiecie, odstającymi poduchami. I oprócz tamtej mojej czarnej marynarki, którą Wam pokazywałam w ostatnim filmie, co to był za film ostatni? Taki a o ciuchlandach, to ostatnio udało mi się upolować też marynarkę szarą i ta szara marynarka jest z działu męskiego.
O ciuchlandach.
Ma przepiękny skład, bo mamy tutaj wełnę z wiskozą. Ta marynarka jest dosyć taka naprawdę ciężka, porządna, konkretna i ja planuję tą marynarkę nosić właśnie, znaczy pod spodem chcę mieć na przykład jakiś sweter albo na przykład golf i tak, wiecie, zakładać, żeby było mi ciepło.
Konkretna.
Świetnie się komponuje. Zresztą Justyna, tak jak mówiłam, planuje ten film z marynarkami, 5 elementów na 5 stylizacji na jedna marynarka, 5 stylizacji, o tak.
Marynarkę.
Więc na pewno pokażę Wam mnóstwo inspiracji i pomysłów, jak takie marynarki można zestawiać. W ogóle znalazła tą marynarkę moja siostra chyba, no nie?
Tak, chyba tak byłyśmy wtedy wszystkie i ona gdzieś tam ją wyczaiła, ale nie była do końca przekonana, a ty stwierdziłaś, że Nicolas Rowe.
We trzy. A ja mówię, no co ty, jest super piękna i to w ogóle jest marynarka z działu męskiego. Mamy też tutaj taką kieszonkę męską, taką wiecie, jak tutaj zawsze sobie taką chusteczkę wkładają. Jak się nazywa taka chusteczka?
Poszetka.
Poszetka. O właśnie. Zawsze sobie tutaj wkładają taką poszetkę, ale mi absolutnie to nie przeszkadza, że ona jest męska i można pod taką marynarkę spokojnie nałożyć na przykład jakiś ciepły, wełniany golf.
Tym bardziej ja chciałam dodać wcześniej, że czasami ta jesień jest taka, że nie jest aż tak zimno, żeby zakładać płaszcz.
Mhm.
Wystarczy na przykład jakaś warstwowa baza i na to tak naprawdę narzucenie marynarki, bo jest akurat jesień, ale jest w miarę ciepło, więc to też jest taki fajny element, który czasem nawet może zastąpić jakiś lekki płaszcz czy tren.
Tak. Tak.
To są spodnie z Zary, które już widzieliście też w filmie o ciuchlandach. Uwielbiam je, są bardzo wygodne. Góra, fason tych spodni jest taki, że góra jest bardzo dopasowana, opięta, a tutaj one są odrobinę przypominają boyfriendy, odrobinę takie spodnie marchewki, ale są bardzo luźne, więc jeżeli chciałobyście je w Zarze mierzyć, to weźcie pod uwagę, że to nie są spodnie rurki, to są spodnie luźne, takie baggy jeans, które wyróżniają się tym, że fajnie możecie sobie zrolować nogawkę i do botków też świetnie wyglądają, więc uwielbiam w nich chodzić, bardzo podoba mi się kolor, są porządne, są konkretne, taki typowy niebieski wash tych jeansów.
Tak. Mhm. Bardzo fajne te spodnie.
Uwielbiam, naprawdę świetnie mi się noszą i póki co, a miałam już kilka razy na sobie, nie rozpychają się, bo jeansy z Zary mają tendencję do rozpychania się.
Tak.
Tutaj jest sama bawełna, nie ma żadnych dodatków, więc może też przez to one tak trzymają swój kształt.
I drugie dżinsy są dżinsy z H&M-u i to są już dżinsy klasyczne, o prostej nogawce, które tak naprawdę nie wyróżniają się niczym, ale przynajmniej w mojej szafie dobry dżins to jest podstawa i ja wiem, że w tych dżinsach będę chodzić cały czas jesienią do botków.
Podstawa.
Bardzo podoba mi się to, że znalazłam również dżinsy, które mają odpowiednią długość, bo to jest rozmiar 27 na 30. Nogawkę możecie podwinąć i nie ma tutaj gołych kostek, bo czasem te dżinsy sięgają naprawdę w połowę łydki, więc to w ogóle nie ma opcji na jesień. Mają fajny kolor, bardzo podoba mi się to spranie i będą świetnie komponować się czy to do kozaków, czy na przykład do tych botków wężowy wzór, nawet z białą koszulą.
Kolejną rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to będzie ten garnitur z Zary w przepięknym kolorze beżowo-piaskowym. Boże, jaki to jest?
Taki piaskowy.
Piaskowy, zdecydowanie to jest kolor piaskowy. Mam marynarkę w rozmiarze XS i spodnie rozmiar chyba 34, a nie XS. Także ten najmniejszy. Bardzo mi się podoba to, że ten garnitur można nosić, wiecie, tak w komplecie, ale też zestawiałam te elementy z moimi rzeczami, które mam już w szafie i można spokojnie te spodnie na przykład nosić, nie wiem, z tym miętowym golfem i też świetnie wygląda. W ogóle te spodnie są mega wygodne. Mamy tutaj z tyłu kieszonki, jest bardzo przyjemny materiał.
Jest bardzo przyjemny materiał. Chociaż cienki.
To jest bawełna z połączeniem wiskozy i wydaje mi się, że na jesień, jeżeli będę chciała założyć te spodnie, no to pod spodem myślę, że wędrują grube rajstopy, żeby mi po prostu było ciepło.
No to jest cienki materiał.
Jeżeli chodzi o marynarkę, no to jest lekko oversize'owa, przepiękny kolor, super krój, dłuższa, no bardzo mi się podoba.
Mi się najbardziej chyba w komplecie podoba, nie? Bo wtedy jest takie wejście smoka.
Zdecydowanie w komplecie, bo jest taka, wiecie, jest wtedy wejście smoka, ale spokojnie te elementy możecie nosić, wiecie, oddzielnie i też świetnie wyglądają w połączeniu z jakimiś takimi na przykład jasnymi materiałami, albo na przykład z wełną, jeżeli chodzi na przykład o golfy. Także tutaj można naprawdę kombinować. Zbliża wam się jakaś taka, nie wiem, impreza i chcecie na przykład się ubrać jakoś inaczej. Proszę bardzo, garnitur jest przepiękny. Zresztą my niedługo mamy taki wyjazd, gdzie potrzebujemy też takich ubrań, więc ja zdecydowałam się na beż, Justyna zdecydowała się na czarny.
Na czarny, tak, tak.
Chcesz pokazać go? Będziesz go pokazywać?
A właśnie, no tak.
Pokaż. A ja w tym czasie, wiecie co, <laughs> napiję się wody, bo mi zaschło w gardle.
Okej, tak jak Kasia powiedziała, ja mam tutaj czarny garnitur i w ogóle trzeba zacząć od tego, przynajmniej takie moje są odczucia, że ja uwielbiam kobiety w garniturach, dla mnie są niesamowicie kobiece, seksowne, pokazują pazury, wiecie, swoją taką babską siłę. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Jak widzę dziewczynę w garniturze, jeszcze jeżeli to jest na przykład garnitur odrobinę odważniejszy niż mój, czy na przykład jakiś różowy, żółty, to w ogóle wow. Więc ja, ale że ja jestem nudna, <laughs> więc zdecydowałam się na garnitur czarny. Bardzo długo myślałam nad marynarką, dlatego że szukałam czegoś z odrobinę lepszym składem. Znalazłam w Massimo Dutti, ale tam cena to było już ponad 500 zł. Sporo, bo za tą cenę mogę spokojnie sobie kupić płaszcz. No tak, myślałam naprawdę nad tym, ale nie znalazłam jakiejś takiej super alternatywy i jednak stwierdziłam, że zostawię ten garnitur, tym bardziej, że ta marynarka Bardzo dobrze leży. Ona jest fajnie skrojona, ma klasyczny krój, jest odrobinę luźniejsza, ale nie przerysowana. Do tego są spodnie, które też już widzieliście. To są spodnie z odrobinę takim podobnym krojem jak te dżinsy, czyli na górze są bardzo dobrze dopasowane, odrobinę luźniejsze i zwężają się przy kostce. Łącznie ten garnitur z czymś klasycznym albo nawet z czarnym topem, takim wiecie, odsłaniającym odrobinę ramiona, wygląda bosko i no tak jak zastanawiałam się nad nim, wygląda porządnie i mam nadzieję, że będzie mi służył.
No.
I tak jak mówiła Kasia, garnitury to jest świetna opcja, bo macie tak naprawdę komplet i możecie z takiego garnituru wyczarować masę różnych stylizacji, kombinując z różnymi elementami, więc...
Tak. Osoby, które śledzą nas na Instastory, wiedzą, że ostatnio poszukiwałam intensywnie jeansów. Do tej pory nie znalazłam jakichś takich, które byłyby takim, wiecie, wow. Mam w swojej szafie w sumie dwie pary jeansów, te, które mam dzisiaj na sobie i takie mam jeszcze jedną parę z ciuchlandów i na razie stwierdziłam, że okej, dopóki nie znajdę jakichś takich idealnych, no to będę chodziła w tych. Ale słuchajcie, ostatnio na stronie Reserved znalazłam te spodnie. Bardzo mi się one spodobały na modelce, bo ona chyba te spodnie miała w połączeniu z jakimś takim wełnianym, grubym swetrem. I sobie pomyślałam, wow! Fajne spodnie.
Skórka.
Mamy tutaj skórkę, jest to prosto, mamy tutaj też prostą nogawkę, do tego jest też tutaj dołączony pasek i stwierdziłam, że sobie zaryzykuję i zamówię. Te spodnie były w kolorze czarnym i w kolorze właśnie tym takim brązowo-karmelowym. Stwierdziłam, że już te czarne mogą być takie, wiecie, za bardzo nudne, idźmy troszkę o krok do przodu, więc stwierdziłam, że zamówię ten kolor, tym bardziej, że ten kolor też będzie mi pasował z elementami, które mam już w szafie i w sumie tak wiecie, tak jak Justyna mówi, ten Tetris, cały czas łączymy te elementy tak, żeby do siebie one wszystkie pasowały. I naprawdę te spodnie są super. Ja mam w rozmiarze 34, świetnie leżą, są delikatnie, tak wiecie, one nie są takie obciśnięte jak na takiej, wiecie, parówce, jak taki leggings.
Jak leggings, nie?
Te spodnie naprawdę bardzo fajnie leżą, świetnie się układają, można je łączyć z właśnie golfami, z jakąś na przykład koszulą, ewentualnie z marynarką. Naprawdę są super. Jeżeli poszukujecie spodni troszkę takich innych, już na przykład, nie wiem, znudziły wam się dżinsy albo czarne rurki, chcecie coś się zaszaleć, to myślę, że to jest super alternatywa.
Ja powiem dosłownie dwa słowa o moich zakupach ciuchlandowych, dlatego że tak patrzę, to tylko zostały mi jeszcze właśnie trzy elementy z ciuchlandu. Sukienka z Mango, która znaleziona została przeze mnie w ciuchlandzie i wyglądała bardzo niepozornie, bo ona tutaj w ogóle nie jestem w stanie wam pokazać jej nie na sobie.
Takie trochę zwłoki.
Taki... Wiecie co, ona jest prążkowana, więc dopasowuje się do naszej sylwetki. Ma bardzo duży taki kołnierz golf, taki wiecie, tutaj oplatający całe ramiona. Jest długa, bo to jest sukienka do ziemi.
A ma rozporek?
Nie ma rozporka i ja tutaj oczywiście będę musiała przemyśleć, czy chcę ją obciąć, czy chcę zrobić rozporek, co z nią zrobić.
Nie, nie ma.
Wygląda pięknie, jak się ją założy, jak jest długa, ale czy w praktyce to będzie super?
Nie wiem, muszę się zastanowić jeszcze, ale nie mogłam jej zostawić, bo była w fantastycznej cenie.
Popatrzysz.
Materiał leżał idealnie i ta cała sukienka i w ogóle nie jest zniszczona. Ta sukienka wygląda, jakby była nowa, prosto z wieszaka. Więc to jest pierwszy element. Sukienka bazowa do łączenia z tym, co już mam. Nie będę się powtarzać. Czarna, klasyczna. W ogóle ja znowu mam fazę na czarny.
Tak?
To jest okropne, znaczy okropne, nudne odrobinę, ale ja miałam takie fazy na czarny, bo ja bardzo uwielbiam na przykład takie total looki czarne z, tak jak mówiłaś, różnymi strukturami i z czarnymi na przykład dużymi okularami.
Wraca ci.
Uwielbiam. I widzę, że powoli wraca mi faza na czarny. Ale mam jeszcze fajną marynarkę. O, jest przerwa na glutę. To jest ta marynarka w kolorze złamanej bieli. Jest to marynarka męska. Niesamowicie pięknie i precyzyjnie wykonana. Ale jej jakość, dziewczyny, jakbyście miały okazję przyjść tutaj i ją dotknąć, to byście zobaczyły, że to jest konkretny element.
Padłybyście.
Materiał jest fantastyczny. Jeżeli chodzi o środek, tutaj widać, że jest naprawdę bardzo ładny kolor, bo nie jest czysto biała, tylko jest odrobinę złamana biel.
Genialnie wykonana.
Do łączenia z jeansami i z czymś bardzo prostym, bo ona takim fasonem dominuje, więc żeby nie przekombinować, tak przynajmniej mi się wydaje. Nie była droga, znowu 10. My tak wahamy się w granicach 10-20 zł w Ciuchlandach.
Okej, przejdźmy teraz do płaszczy. Słuchajcie, ja ostatnio w Zarze wynalazłam przepiękny czarny płaszcz. I szczerze mówiąc, nie chciałam sobie w tym roku kupować żadnego czarnego płaszcza, ale jak go zamówiłam i przyszedł i go zmierzyłam, to stwierdziłam, że ten płaszcz jest naprawdę tak świetny, że go po prostu zostawię.
Jest świetny, naprawdę.
Jest świetny. Jest ten płaszcz, to jest w ogóle płaszcz czarny, tak jak widzicie, oversize'owy. Mamy tutaj pasek i ten pasek świetnie podkreśla nam talię. I słuchajcie, teraz skład. Ten płaszcz składa się, bo to jest bardzo ważne, ma 75% wełny i 25%
Polamid.
Więc jeżeli chodzi o sieciówkę, o płaszcze wełniane, to naprawdę to jest świetna jakość. Płaszcz leży super, on jest bardzo, bardzo długi, więc na przykład na zimę, do jakiejś sukienki, czy dokolwiek czegoś innego, zakryje się cała tym płaszczem. Podoba mi się to, że on jest oversize'owy, bo ja bardzo często mam problem z tym, że na przykład zakładam gruby golf, potem płaszcz i czuję się jak taki, wiecie, tak nie mogę się po prostu ruszyć, więc ten płaszcz jest naprawdę bardzo oversize'owy.
Ludzik Michelin.
Ja w swojej szafie mam taki jeden płaszcz czarny, który chyba kupiłam 3 czy 4 lata temu, albo nawet 5. I on już jest taki, wiecie, no jest okej, ale to już chyba nie jest to, więc cieszę się, że upolowałam ten płaszcz, jestem zachwycona. Ja sobie go zamówiłam w rozmiarze, już Wam mówię, XS. Ja już w swojej szafie mam dwa płaszcze wełniane z Zary z poprzedniego roku, czerwony i beżowy. U mnie się świetnie te płaszcze sprawdzają, nic się z nimi nie działo i spokojnie będę też chodziła w tym sezonie w tych płaszczach, więc jak już mam dwa płaszcze z Zary i u mnie się świetnie sprawdziły i też są wełniane, więc nie bałam się zamówić ten jako kolejny.
Będziemy powoli, słuchajcie, kończyć już ten przegląd szafy, ale ja Wam jeszcze pokażę moją właśnie zdobycz z Ciuchlandu i to jest ta kurtka. To jest kurtka, nie wiem czy zimowa, aczkolwiek jest dosyć ciepła.
Bardziej może jesienna chyba.
Bardziej chyba jesienna na takie pierwsze pojedyncze, delikatne mrozy. To jest kurtka znaleziona również w Ciuchlandzie za 16 zł. Jakość Jest naprawdę w porządku. Nie wygląda ta rzecz, jakby była nowa, bo chociaż tutaj naprawdę nie widzę, żeby było skulkowane cokolwiek. Może delikatne jakieś takie, wiecie, zaciągnięcia pojedyncze. Jest z kapturem, jest odrobinę większa, ale mi to też nie przeszkadza, tak jak Kasia mówiła wcześniej. Ma suwak, jest delikatnie pikowana i w tej kurtce podoba mi się to, że ona ma taki odrobinę błyszczący materiał. W sensie, że na żywo widać, że nie jest taka matowa.
Nie jest matowa, taka płaska.
Znowu podstawowy element, tutaj takim, nie wiem, elementem fajnym są te troczki. Bardzo mi się podoba. Za 16 zł jeszcze mi się nie udało nigdy trafić kurtki.
Fajna jest.
Ewentualnie przebijają tylko tą kurtkę płaszcze wełniane z Ciuchlandu tam za, wiecie, 10-15 zł, bo też takie mam. Ale bardzo się cieszę, bo już jestem... Ja mam z głowy już jesień, także mega.
Masz już wszystko. Okej, słuchajcie, to ja mój przegląd szafy zakończę butami z Vagabond. Jeżeli chodzi o markę Vagabond, to ja tą markę po prostu uwielbiam. Mam już kilka par butów tej marki i świetnie mi się naprawdę sprawdzają. Pamiętam moje botki Vagabond Daisy, mam je do tej pory, są w świetnym stanie, nawet flek się nie starł, a kupiłam te buty chyba 3 lata temu i ostatnio na stronie internetowej znalazłam te buty, które są przepiękne.
Już miałeś kilka lat.
Te buty mają troszkę taki fason butów góralskich z jednej strony, trochę też takie wojskowe, tak, połączone.
Ja bym powiedziała, że to też wojskowe. Taki krakowiak z butem wojskowym się spotyka i tu macie to.
Jest świetnej jakości, naprawdę te buty są wykonane przepięknie. Mamy tutaj malutki obcas, tutaj jest zamek. Możemy sobie też tutaj regulować i na przykład ścisnąć bardziej sznurówkami te buty. Fantastyczne buty, naprawdę świetnie wyglądają do sukienek, do spodni jeansowych. Na przykład ja też miałam bardzo często problem taki, że ostawały mi na przykład kostki gołe, mam spodnie, jest kostka goła i dalej but idzie, na przykład botki, a te buty świetnie wchodzą pod spodnie. I super jest też to, że one są bardzo zgrabne, bo ja mam numer nogi 39, te buty też są w tym samym rozmiarze, notabene właśnie, nie wiem, jesienno-zimowy zawsze zamawiam większe, a tutaj 39 świetnie leżą i są mega zgrabne, naprawdę przepiękne buty, nie należały do najtańszych, bo kosztowały kilka dobrych stów, ale uważam, że warto zainwestować w jedne buty, które będę miała przez kilka lat, tym bardziej, że to jest ta marka naprawdę bardzo sprawdzona, bo miałam botki i dwie pary Adidasów i to jest kolejna para botków z tej marki, są prześliczne.
A tutaj rzeczywiście to też to są klasyczne, nie? Prześliczne. I też mówiłaś mi, jak zamawiałaś, że wyróżnia je to, że ta cholewka jest tak dopasowana, że nie lata przy spódnicy często.
Tak. Nie lata przy spódnicy i na przykład wydaje mi się, że świetnie właśnie będą wyglądały właśnie w połączeniu z sukienkami czy spódnicami, bo są bardzo zgrabne. To nie takie, wiecie, toporne buty, takie jesienno-zimowe, to są naprawdę bardzo zgrabne botki.
Takie dopasowane ładnie. To wszystko, moi drodzy. Przegląd szafy tak wygląda. Tak wyglądają nasze jesienne elementy, które już w naszej szafie się pojawiły, bo już jesteśmy na sezon jesienny gotowe, pomimo że tak jak mówiłam na początku, pogoda jest fantastyczna.
I jest w krótkich spodenkach.
My tak w krótkich spodenkach zakatarzona, ale to wiecie, ten sezon przejściowy tym się charakteryzuje, że czasami po prostu taki potrafi być niewdzięczny. Więc dziękujemy Wam gorąco za oglądanie. W jesiennych filmach jeszcze się na pewno zobaczymy.
No, oczywiście.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
Pa!